Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Wykreuj Swoje Życie. Z tej strony Ola i wraz z Basią prowadzę ten kanał i na tym kanale poruszamy tematy manifestacji pragnień i chcemy Wam uświadomić, że to Wy kreujecie swoje życie i wszystko zależy od Was. Dzisiaj chcę poruszyć temat, dlaczego mnie się nie udaje, dlaczego manifestacje nie przychodzą. Takie pytania od Was dostajemy cały czas. Dziewczyny, to nie działa. Dziewczyny, mnie się nic nie udaje. Dziewczyny, moje pragnienie nie przyszło. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? 90% pytań, jakie zadajecie, to tego typu pytania, na które jest odpowiedź: uwierz w swoją moc kreacji. Czyli co? Podstawa. Self-concept, koncepcja siebie. Koncepcja siebie, jak ciągle Wam powtarzamy, jest to sposób, w jaki postrzegamy siebie. Jeśli ja nie widzę tego, że to ja kreuję, jeśli ja nie uwierzę w swoją moc, to jak ja mogę manifestować cokolwiek? Słuchajcie, to jest naturalne prawo, to jest tak jak prawo grawitacji, działa zawsze. Każdy z nas manifestuje od dziecka. Wszystko to, co widzicie wokół, jest wymanifestowane przez Was. I teraz w momencie, kiedy dowiadujecie się o tym, że to Wy wszystko kreujecie, możecie manifestować świadomie. Ale jeśli nadal nie wierzycie w swoją moc, to potem nie jest tak łatwo. Podstawą tego, żeby manifestować pragnienia, jest wiara w prawo, w to, że prawo działa, w to, że każdy z nas jest mistrzem manifestacji, że jeśli skupię się na pragnieniu, to dostanę go w 100%, ponieważ to ja kreuję i ja o wszystkim decyduję. Ale jeżeli nie wierzę w swoją moc i ciągle powtarzam, to nie działa, ja nie potrafię, wszyscy potrafią, tylko nie ja, mnie się nie udaje, dlaczego to nie działa, dlaczego to tak długo trwa, dlaczego dostaję odwrotność, to potem są tego efekty. Słuchajcie, to jest prawo założenia. Cokolwiek zakładam, że jest prawdą, tą prawdą będzie. I jeśli ja będę powtarzać, to nie działa. Moje afirmacje nie działają. Dlaczego to tak długo trwa? Dlaczego w 3D się nie zmienia? Dlaczego w 3D widzę przeciwność? To co ja robię? To ja zakładam, że to nie działa. Podstawą prawa jest wiara w to, że to ja jestem kreatorem.
Wszystkie pytania, jakie zadajecie, to 99% odpowiedź na nie jest: popracuj nad swoją wiarą w prawo. W jaki sposób pracować nad wiarą w prawo? Jeśli w tym momencie macie wątpliwości, zastanawiacie się, czy to w ogóle działa, czy to nie jest jakiś wymysł i tak dalej. Pomijając kwestie naukowe, o których ciągle wspominamy, ale jeśli macie wątpliwości, czy to działa i czy to faktycznie tak jest, testuj prawo. I to <laughs> również o tym mówił Neville Goddard, słynny nauczyciel prawa założenia. On ciągle mówił: testuj, testuj prawo. W jaki sposób testować prawo? Bardzo prosto. Robimy co poniedziałek u nas na grupie na Facebooku Wykreuj Swoje Życie poniedziałkowe wyzwania. Takie małe testy, tak? Manifestujemy na przykład różowego słonia, fioletowe piórko i tak dalej. Takie drobne przedmioty, czasami słowa, które kiedy przychodzą do nas, wzmacniają naszą wiarę. Bo jeśli ja widzę, że kiedy skupię się na fioletowym piórku i czasami w tym samym dniu go zobaczę albo dosłownie spadnie na mnie z nieba, kiedy manifestuję te tak zwane godziny anielskie, tak, powtarzające się godziny 1, 1, 1, czy liczby po prostu, albo fioletowe auta i wszędzie widzę fioletowe auto, coś mi się wzięło na fioletowe. W każdym razie, jeśli ja manifestuję takie małe, drobne rzeczy, moja wiara wzrasta i wtedy mogę manifestować coś, co jest dla mnie, w cudzysłowie oczywiście większe, ponieważ na mojej podświadomości, a wiecie już, że to nasza podświadomość wszystko manifestuje do naszego życia, jeśli mnie się może coś wydawać większe, dla mojej podświadomości to jest wszystko jedno. Dla mojej podświadomości nie ma znaczenia, czy to jest piórko, czy to jest darmowa kawa, czy to jest $1 000 000. Manifestuję tak samo. Tylko jeśli chodzi o $1 000 000 albo tą konkretną osobę, z czym macie największy problem, mamy dużo przeciwstawnych myśli. Dlatego zajmuje nam to dłużej czasu, dlatego bardziej z tym walczymy, dlatego mamy największy opór. To jest opór w manifestacji, tak? Ale jeśli ja popracuję nad koncepcją siebie i uwierzę w to, że ja mam ogromną moc, uwierzę w to, że prawo manifestacji tak samo działa i jest tak samo skuteczne, jest tak samo prawem fizyki jak prawo grawitacji, to wtedy będzie mi manifestować łatwiej, ponieważ bardzo często, zwłaszcza na konsultacjach, słuchajcie, zauważamy, przychodzicie do nas, że kilka dni potraficie manifestować, wierzycie w siebie i tak dalej, ale kiedy zauważacie, że nic się nie dzieje, nic się nie zmienia, albo nagle macie taki natłok negatywnych myśli, zaczynacie się zastanawiać, czy to w ogóle działa, czy ja dostanę tą manifestację? I w takich momentach właśnie To jest brak wiary, to jest brak wiary w swoją moc. I właśnie my dlatego co chwilę robimy wyzwania na koncepcję siebie, te kursy na koncepcję siebie, ponieważ te kursy mają ogromną wiedzę i motywację z naszej strony, które zawierają ćwiczenia, które pomagają pracować nad koncepcją siebie, nad wiarą w swoją moc, nad wzmocnieniem siebie. I w momencie, kiedy ja mam tą koncepcję siebie na poziomie ja wierzę w swoją moc, ja wiem, że to moje myśli kreują, ja wiem, że moje marzenie najpierw musi powstać w mojej wyobraźni i wiem o tym, jestem przekonana o tym, że wymanifestuje się to do 3D, ponieważ takie jest prawo, to wtedy manifestuję o wiele szybciej. Koncepcja siebie powoduje, że ja manifestuję jak mistrz manifestacji, tak? Dlatego tak się upieramy i co chwilę wznawiamy te kursy i robimy cały czas kursy, które podkreślają właśnie to, że najważniejsza jest koncepcja siebie. I w momencie, kiedy ja przepracuję tą koncepcję siebie, to ja przestaję mieć wątpliwości, że ja kreuję, że to moja moc powoduje, że dostaję wszystkie pragnienia, że to ja o tym decyduję. Więc testujcie prawo. Pewnie słyszeliście już o eksperymencie Neville'a Goddarda z drabiną. Neville Goddard proponuje takie proste ćwiczenie, które polega na tym, że przez 3 noce przed snem wyobrażamy sobie, że wchodzimy na drabinę. Wyobrażamy sobie szczeble tej drabiny, wyobrażamy sobie strukturę drabiny, czyli możesz sobie wyobrazić, że wchodzisz po białej, drewnianej drabinie i wyobrażasz sobie tą scenę 3 dni, a potem zostawiasz i powtarzasz sobie, że nie wchodzisz na tą drabinę, że wcale nie wchodzisz na tą drabinę, tak? Więc zróbcie sobie ten eksperyment i dajcie znać, jeśli chcecie wiedzieć szczegóły, mogę Wam wysłać link do opisu tego eksperymentu. Jest to bardzo proste, mnie się oczywiście fajnie zamanifestowało i coś takiego ogromnie, ogromnie wzmacnia wiarę. Kiedy wchodzisz na tą drabinę i uzmysławiasz sobie, przecież ja sobie to wyobrażałam, tak? I to jest moja manifestacja. Boże, jaka ja jestem po prostu, jaką ja mam ogromną moc i to ja jestem kreatorem, przecież to ja o wszystkim decyduję. Jeśli dochodzicie do takiego punktu, że macie pragnienie i wiecie, że to pragnienie już do Was należy, ponieważ takie jest prawo, że pragnienie, jeśli ja mam pragnienie, to znaczy, że to pragnienie jest mi należne, można powiedzieć. To znaczy, że to pragnienie już istnieje, ponieważ istnieje wszystko już. Już wszystko istnieje, zostało stworzone. My nic nie kreujemy, nic nie przyciągamy, my jedynie wybieramy.
Z tego, co już istnieje. Więc jeśli masz pragnienie, jeśli chcesz wymanifestować te pieniądze, w innej rzeczywistości już jest wersja ciebie, która już ma te pieniądze i ty jedynie musisz się dopasować energetycznie do tej wersji, a dopasowujemy się skupiając się na tym. Jeśli wątpisz w prawo i zastanawiasz się, czy to w ogóle działa, to co robisz? Zaprzeczasz sobie. A my mamy manifestować jak mistrzowie manifestacji. Więc kochani, próbujcie, testujcie. Możecie z nami robić co poniedziałek na naszej grupie te testy małe manifestacji, które nawet już dla takiego wprawnego mistrza są fajnym przypomnieniem. Każdy z nas czasami potrzebuje przypomnienia tego, jaką ma ogromną moc. I przy każdej manifestacji ja za każdym razem przypominam sobie to, co wcześniej wymanifestowałam, żeby przypomnieć sobie, jaką mam moc, ponieważ każdy z nas przez 10 lat czasem myślał inaczej i w momencie, kiedy teraz mamy tą nową wiedzę o tym, że my manifestujemy, musimy sobie czasami przypominać o tym, jaką mamy moc, ponieważ często o tym zapominamy. Także przypominajcie sobie o tym i praktykujcie i manifestujcie jak mistrzowie manifestacji. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.